Pewnego dnia, jak grałem sobie duel w Minecrafcie, to do głowy wpadł mi pomysł. Co gdyby nauczyć się P V P w Minecrafcie, ale w całkowicie innym formacie, czyli na padzie. Problemem było to, że kupiłem sobie ostatnio nowy komputer i nie miałem w nim Bluetooth, więc pojechałem specjalnie do sklepu i zakupiłem adapter, dzięki któremu mogłem podłączyć swojego starego pada od P S cztery do komputera. I od razu poszedłem na duele zobaczyć, jak to wszystko działa. Na początku największym problemem był dla mnie sprint, bo musiałem go ciągle klikać, co było strasznie męczące podczas P V P na padzie. Finalnie znalazłem jednak opcję sprint toggle, która pozwala mi, żebym kliknął tylko raz przycisk sprinta i sprintował ciągle podczas P V P, nawet jak hitnę. Możecie mi wierzyć lub nie, ale te ustawienie zoptymalizowało moją rozgrywkę na padzie o co najmniej dwieście procent, co widać po tych klipach. O kurde, Happy. Widzicie, Happy to nie jest zwykły gracz. Posiada on ponad tysiąc pięćset ranku na Axe i jest najlepszym graczem U H C na tym serwerze, więc pokonanie go sprawi, że wejdę na wyższy poziom P V P na padzie. Co jest? Gdy go pokonałem, to uświadomiłem sobie, że jestem gotowy na pierwsze wyzwanie tego odcinka, jakim jest pokonanie Maćka. Ale kim jest Maciek? Maciek to mój kolega, który mainuje Crystal P V P, dzięki czemu umie bardzo szybko zmieniać rzeczy na pasku, co zdecydowanie utrudni mi wyzwanie. A ty też masz, a nie, to jest na potkach. Myślałem, że też masz low tier trzy na... na tym. Na U H C.
Nie, jeszcze, jeszcze nie wbiję.
Eee. Dobra.
Nie no, ale kurde, szczerze, tak. Czasami takich graczy serio się spotyka. Nie obrażając się czy coś.
<laughs>
<laughs>
Nie.
G G.
Nice. Aj.
W padzie. I tak nieźle.
Naprawdę? O, G G.
Ogólnej, na światowej rzeczy też w tej.
Patrzyłem to.
Aha, dobra. Mm.
Oj.
O Jezu.
Ojej, dobra, to było groźne.
Możliwe.
Oj, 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 do lawy wpadł.
O Jezu, jeszcze lawa.
Się.
O nie. Nice.
Dobra. Jezu, ej, jak się poci!
<laughs> Dobra. O kurde. Aż w końcu po tylu próbach. O nie, zacząłem.
<laughs> Jak nie wiem, co zrobić. Jeszcze nie wiem, czy nie wiesz, ale ten, widzę te itemy.
Nie mogłem znaleźć tego refila.
Ile ty masz tej wody?
Okej.
O nie!
Tak!
Nie!
Wygrałem wreszcie! Od razu po tym przypomniałem sobie o pewnej mapce do trenowania P V P i poszedłem na nią, żeby poćwiczyć zakładanie stref, bo przyda mi się to bardzo do ostatniego wyzwania, jakim jest, to dowiecie się dopiero na końcu filmu. A podczas gdy trenuję P V P, chciałbym zaprosić was na mojego nowego Discorda, bo chcę zbudować silne community, aby tworzyć dla was nagrywki. W skrócie trenowałem na bocie jakoś niecałą godzinę, ale nie będę wam tego pokazywać, żeby was tym nie zanudzać. No dobra, teraz czas na przedostatnie wyzwanie, jakim jest wygranie areny Skywars. Myślałem, że będzie to giga proste, ale grubo się przeliczyłem. Dobra. Coś czuję, że na jednym modzie się nie skończy, wiesz? Ty, jestem one v one.
Próbowałem również wpierw się wystakować, a później się bić.
No co za...
Po jakimś czasie zaczęło iść mi zdecydowanie lepiej.
Jak się wrzucało itemy? Tutaj nie pamiętam. Ja pier... Dobra, człowieku, znalazłem chyba najgorszego gracza, nie?
Wróciłem do taktyki zbierania itemów i udało mi się wreszcie wygrać.
Jestem one v one. <laughs> Wygrałem.
Jako że dotrwaliście do tego momentu, to chcę wam przedstawić ostatnie wyzwanie, jakim jest zrobienie tier testa na kicie Sword na padzie.
Jak pokonam go chociaż raz, to będę bardzo zadowolony, ale póki co to nie mogę nic zrobić. Bo ja nie sprintowałem przez większość tego czasu.
Tylko raz, tylko raz go zabić. Nie, chyba koniec, co? Tier pięć. Ciekawe, czy low czy high? High tier pięć, ty. Dobra, zarobiście.